Siema, kolejny szybki shake, tym razem bananowo-kokosowy. Yy, także patrzcie, na początek osiemdziesiąt gram płatków owsianych. Mielimy to na taką mączkę. Dobra. Teraz dodajemy resztę składników. Co tu na początek? No, na początek banany wrzucamy, możemy je trochę porwać jeszcze. Ogólnie tak, to było <laughs> dwa i pół banana, nie powiedziałem, ale dobra, wrzucę na koniec zdjęcie z wszystkimi składnikami, z makroskładnikami. Dobra, banana tak porwałem na takie kawałki. Już sobie łapy ubrudziłem. Niedobrze. Dobra, serek wiejski białkowy. Łyżkę sobie przygotujcie dużą. Bo jeśli macie taki blender kielichowy, to raczej się przyda. Zaraz wam pokażę dlaczego. Dobra. Teraz tak. Wszystko już razem dodajemy i będziemy to po prostu mieszać. Już do, do takiej jednolitej mieszanki. Zależy, czy trzy duże łyżki wiórków kokosowych, czy tam wiórek. Dobra. I teraz tak, mleka tam powinno być jakieś trzysta ileś gram, ale to ja tak zawsze daję na oko. Po prostu, żeby miał mm, no to w takiej konsystencji odpowiednio rzadszej lub tam gęstszej, jak kto woli. To już najpierw powiedzmy dodajcie mniej więcej tyle, ile widzieliście. E, tak, zaraz, bo jeszcze sekretny składnik, oczywiście Bounty. Mm. Wrzucamy ten kawałeczek, zostawimy sobie na zdjęcie. A tak to w sumie możemy to posiekać jeszcze na kawałeczki, żeby blender miał łatwiej. I wrzucamy. Tak to się prezentuje. No i dobra, i zaraz będziemy mielić. Łyżki jeszcze nie odstawiajcie, bo przyda się na pewno. Dobra, jedziemy. Jak na razie ma bardzo ciężko, ale zaraz sobie z tym poradzi.
Dobra, chwila przerwy. Powiem wam, dlaczego miała być łyżka, ale tym razem się nie przyda. Łyżka miała być do zebrania tej mączki z tych płatków owsianych po prostu ze ścianek, bo czasem się osadzają i robią się takie grudki, ale tym razem nie zro-, to się nie zrobiło. Także jeszcze chwilkę przemiksujemy. Konsystencja jest akurat taka, jaką lubię. No i dobra, gotowe. Teraz patrzcie, jak to wygląda, jakiej to jest konsystencji, jak będziemy wlewać do szklanki. Coś takiego. I akurat taką konsystencję lubię najbardziej. Chwileczkę, od razu jeszcze próba smaku. Wcześniej robiłem z michałkami kokosowymi. Było no tak średnio. Z tym Bounty jest super. Jeśli lubicie oczywiście kokosowy smak. No dobra, elo.